No, będzie ostatni mecz w sezonie, w którym będziemy chcieli pokazać, będziemy chcieli wygrać, chcieli pokazać, że był ten sezon dobry dla nas i na pewno gramy w domu i przed naszymi kibicami, no i chcemy pokazać, że jesteśmy lepsza drużyna niż, niż Cracovia.
Skomentuj wynik ostatniego meczu i sytuację w tabeli.
Um, no ten, ten mecz z Pogonem, nie wiem, um, mieliśmy, mieliśmy kilka sytuacji, nie strzeliliśmy bramkę, no i oni z jednej, z jednej tej pierwszej połowy strzelili, wygrali w końcu. Co powiedzieć, ciężko, ciężki moment na pewno, ale no jest jeszcze jeden mecz, wszystko zależy od nas, jak będziemy skończyli ten sezon. Ja myślę, że, że, że jest dobrze, że pokażemy no, w domu. Cały sezon graliśmy super i też, że skończymy tak.
Zadowala, wystarczy wam ten trzeci, trzecie miejsce medal?
Nie, nie, ja myślę, że no, wszyscy w szatni chcieli, chcieliśmy, że skończymy na, na drugim miejscu. Po prostu ten, ten Pogoń tam u nich e, już kilka lat, myślę, że tylko mamy jedną wygraną z pięć lat, który jestem tutaj. E, Po prostu nie zależy nam, nam ten Pogoń, ale nie, że, że była presja, że coś. Um, wiemy, że chcieliśmy być co najwyższe możliwe, chcieliśmy być na drugim miejscu, jeszcze jest jeden mecz, który jeszcze może zmienić coś, my wierzymy o to i po prostu musimy tak, tak patrzeć na ten mecz.
No właśnie, ten mecz ostatni, jaki będzie wyglądał tak naprawdę?
No, Cracovia przyjdzie też, na pewno oni chcą gra, grać piłkę, my też e, gramy, gramy o punktach, także no, każdy będzie walczył o punktach. E, my musimy się skoncentrować e, i pokazać te gry, które pokazaliśmy przez cały sezon.
Dobry sezon, czy...
Ja myślę, że bardzo dobry. Po tym sukcesu rok temu, ja myślę, że jeszcze jeden rok, który pokazaliśmy, no, że, że to nie był przypadek, um, że po prostu jesteśmy jedna z lepszych drużyn w Polsce i ja myślę, że to jest wielki sukces dla Piasta. No tak, zapraszam każdego kibica, no, że przyjdzie, że, że, że pokaże trochę szacunka, że pokaże, że, że był z nami, że cieszy się, się, tych, się tego dobrego sezonu i mam nadzieję, że, że będzie wszyscy zadowoleni.